To, że nadszedł czas, aby opowiedzieć o mikroplastiku, stało się jasne, kiedy mój kot Martin pod osłoną nocy ukradł moją fajansową miskę i zamienił ją na swoją plastikową miseczkę na jedzenie. I zdecydowanie odmówił wymiany z powrotem, dopóki nie dowiem się, co jest nie tak z tym przeklętym mikroplastikiem. Niezbyt dobrze, że kot wie o mikroplastiku więcej niż ja. Trzeba rzucić światło na tę sprawę. W internecie kłębiły się czarne chmury, z których przerażające głosy rzucały piekielne przekleństwa mikroplastiku na nasze głowy. Sprawa jest poważna, pomyślałem i zanurzyłem się w temat. Okazało się, że istnieje mnóstwo informacji o szkodliwości mikroplastiku. Przyszedł i jest wszędzie. Wchodzi do naszego organizmu, a potem tam siedzi i szyderczo się śmieje, powoli niszcząc nasze grzeszne dusze. Ale niepokoiło mnie to, że jakoś nigdzie nie było dziennikarskich wiadomości w stylu w tę sobotę złowieszcza burza mikroplastiku znowu skróciła życie 2000 ludzi. Albo i znowu ofiary wśród dzikiej przyrody. Rzadki tygrys zatruł się mikroplastikiem, zjadając 3 turystów. Chociaż ze zwierzętami nie wszystko jest takie proste. Ale zacznijmy od początku. Czym jest plastik?
Plastik to materiał, który tworzy się z ropy naftowej lub gazu ziemnego. Plastik jest używany do produkcji wielu rzeczy, od materiałów opakowaniowych po ubrania i meble. Plastik jest stosunkowo odporny na wiele chemikaliów i rozkłada się bardzo powoli. W niektórych przypadkach proces ten trwa dziesiątki i setki lat.
Prawdopodobnie nie wiedzieliście, ale około 5% wydobywanej ropy i gazu trafia na produkcję plastiku, a reszta głównie idzie na paliwo. Po jego spaleniu otrzymujemy dwutlenek węgla, co cieszy rośliny, i smog, który pociesza nas. Chociaż dwutlenek węgla jest prawdopodobną przyczyną globalnego ocieplenia, to jest on intensywnie wykorzystywany przez rośliny, ale plastik nie. Po zakończeniu okresu użytkowania przedmiotów trafia na wysypiska. Niektóre kraje przetwarzają plastik, choć i ten sposób ma swoje wady. Recykling wymaga dużo energii, którą również trzeba skądś pozyskać, a to nigdy nie jest czyste i bezpieczne dla środowiska, więc ogromna część plastikowych odpadów ląduje na wysypiskach. To, że planeta jest zaśmiecona plastikiem, to już powszechnie znany fakt. Każde morskie lub oceaniczne wybrzeże po krótkim czasie bez sprzątania będzie zasypane plastikowymi odpadami. Przykładem jest tylko północnoatlantycka plama śmieci, olbrzymi obszar nasycony plastikowymi odpadami. I to tylko to, co pływa. A ile już zatonęło, nawet nie da się wyobrazić. Ale temat tego filmu to wpływ mikroplastiku na człowieka, a więc mikroplastik.
Mikroplastik to małe plastikowe cząstki o średnicy mniejszej niż 5 mm lub 0,2 cala. Mogą być celowo wytwarzane lub powstawać w wyniku rozpadu większych plastikowych wyrobów pod wpływem czynników naturalnych, takich jak światło słoneczne, tarcie mechaniczne i procesy chemiczne. Istnieją dwa główne typy mikroplastiku. Pierwotny mikroplastik to mikrocząstki celowo tworzone do określonych celów przemysłowych. Należą do nich plastikowe mikrogranulki stosowane w kosmetykach, pastach do zębów, środkach czyszczących oraz w przemyśle. Wtórny mikroplastik to cząstki powstające w wyniku rozpadu większych plastikowych wyrobów, takich jak butelki, torby i inne plastikowe produkty. Mogą trafiać do środowiska poprzez niewłaściwe postępowanie z odpadami, wietrzenie i rozkład.
Czyli potencjalnie niebezpieczne dla zdrowia cząstki dodaje się do past do zębów. Już ciekawe. A jak mikroplastik dostaje się do organizmu człowieka?
Mikroplastik może dostawać się do organizmu człowieka na kilka sposobów. Przez żywność i wodę. Mikroplastik jest obecny w wielu rodzajach produktów spożywczych, w tym w owocach morza, soli, cukrze, miodzie, a nawet w wodzie pitnej. Badania wykazały, że ryby i inne organizmy morskie mogą spożywać mikroplastik, który następnie trafia do pożywienia człowieka. Przez powietrze mikroplastik może być przenoszony powietrzem i osiadać na żywności oraz powierzchniach. Ludzie mogą wdychać te cząstki podczas oddychania. Przez przedmioty domowego użytku mikroplastik może również uwalniać się z tkanin syntetycznych podczas prania, rozpadać się z plastikowych przedmiotów gospodarstwa domowego oraz opakowań, które mają kontakt z żywnością.
Przed omówieniem tych wszystkich koszmarów, zajrzyjmy jeszcze raz do Wikipedii i dowiedzmy się, jak mikroplastik działa na organizm.
Wpływ na organizm człowieka. Wpływ fizyczny. Mikroplastik może gromadzić się w narządach trawiennych i powodować mechaniczne podrażnienia i stany zapalne. Jego bardzo małe cząstki mogą przenikać przez ściany jelit i dostawać się do krwiobiegu. Toksyczne substancje. Mikroplastik może zawierać szkodliwe substancje chemiczne, takie jak ftalany, bisfenol i inne dodatki stosowane w plastiku. Te substancje chemiczne mogą być toksyczne dla człowieka i wpływać na układ hormonalny, powodować zaburzenia hormonalne, problemy z zdrowiem reprodukcyjnym i rozwojem. Przenosiciele zanieczyszczeń. Mikroplastik może adsorbować na swojej powierzchni inne zanieczyszczenia, takie jak metale ciężkie, pestycydy i inne toksyczne substancje obecne w środowisku. Po dostaniu się do organizmu człowieka te zanieczyszczenia mogą powodować dodatkowe szkody zdrowotne.
Cudownie, krok po kroku. Mikroplastik dostaje się do organizmu z jedzeniem, ale jego rozmiar jest mniejszy niż 5 mm. Uważam, że niewiele osób często je kawałki plastiku o rozmiarze nawet pół milimetra. Chrupałyby na zębach jak piasek, a jedzenie tego byłoby obrzydliwe. Nawet gdybyśmy mogli połknąć taki kawałek, to po pewnym czasie opuściłby nas, ocierając łzy wzruszenia z powodu spotkania z pięknym wewnętrznym światem człowieka. Fakt, że mikroplastik może gromadzić się w jelitach, no cóż, piasek też może nam przynieść takie same nieprzyjemności. I cegieł nie gryziemy z tego samego powodu. Czy chodzi o sałatkę z posiekanych butelek po Coca-Coli z octem balsamicznym i bazylią? Chodzi mi o to, że nikt nie je dużych kawałków tego plastiku w takich ilościach, aby zapychał jelita. Rozważamy dalej. Zatem drobniejsze cząstki mogą być szkodliwe? No, mało prawdopodobne, żeby mikroskopijne cząstki zatkały nam jelita. A czym mogą nam zaszkodzić? Jak mówi Wikipedia, szkodliwe są te cząstki, które mogą przenikać do naszego krwiobiegu. Wspaniale. Zainteresowałem się, jakiej wielkości powinny być takie cząstki. Do krwiobiegu teoretycznie mogą dostać się cząstki o rozmiarze 20 mikronów i mniejsze. A cząstki mniejsze niż 5 mikronów mogą dostać się do komórek naszego ciała. A to mniej więcej odpowiada wielkości większości drobnoustrojów. Dobrze. Co dalej? A dalej, jak się okazuje, mikroplastik wydziela metale ciężkie, pestycydy i inne toksyczne substancje, które nas zatruwają. I mikroplastik nabiera tych substancji, latając po naszym świecie. Dlaczego nie latał nad polami fiołków, gdzie nabierałby aromatów kwiatów i dobrego nastroju? Nie wiadomo. Czyli może zatruć nas nie na przykład brokuł, który rósł w środowisku pestycydów, a cząstka mikroplastiku wielkości drobnoustroju. Strasznie podstępny łotr. Ile tych potworów lata w powietrzu?
Ilość mikroplastiku w powietrzu może znacznie się różnić w zależności od miejsca i warunków. Zgodnie z badaniami, stężenie mikroplastiku mniejszego niż 20 mikronów w powietrzu może wynosić od kilku cząstek na metr sześcienny do tysięcy cząstek na metr sześcienny w obszarach miejskich i przemysłowych.
No, ta ilość nie jest szczególnie zrozumiała. Porównajmy to z ilością patogennych organizmów w powietrzu.
Ilość patogennych drobnoustrojów, takich jak bakterie, wirusy czy grzyby w powietrzu, różni się w zależności od miejsca, sezonu, warunków klimatycznych i innych czynników. Badania pokazują, że w typowych warunkach miejskich stężenie mikroorganizmów może wynosić od kilku setek do kilku tysięcy jednostek na metr sześcienny powietrza. Oto kilka przykładów. Obszary miejskie. W powietrzu dużych miast może być od 100 do 1000 jednostek na metr sześcienny powietrza.
Obszary wiejskie. Stężenie mikroorganizmów może być mniejsze, około od 10 do 1000 na metr sześcienny. Zamknięte pomieszczenia. W pomieszczeniach takich jak biura, szkoły czy szpitale stężenie może wynosić od kilku setek do kilku tysięcy organizmów na metr sześcienny, w zależności od wentylacji, liczby osób i czystości.
Teraz rozumiem, dlaczego kot Martin odmawia pracy w biurze, a lubi grzać się na słońcu przy otwartym oknie. Ale kontynuujmy badania. Czyli ilość cząstek mikroplastiku jest średnio zbliżona do ilości drobnoustrojów w czystym wiejskim powietrzu. Uświadamiam sobie, że tych liczb nie można bezpośrednio porównywać. Nasz system obronny organizmu zazwyczaj skutecznie niszczy to, co wdychamy. A jak z pyłem, do którego właściwie mikroplastik również się zalicza.
Pył, który dostaje się do dróg oddechowych, może mieć różny wpływ na organizm w zależności od jego wielkości i składu. Najdrobniejsze cząstki pyłu, znane jako PM2,5, cząstki o średnicy mniejszej niż 2,5 mikrometra, mają największy potencjał przenikania głęboko do płuc, a nawet do krwiobiegu. Kiedy człowiek wdycha pył, większe cząstki, powyżej 10 mikrometrów, zazwyczaj zatrzymują się w nosie i gardle i są usuwane z organizmu przez kichanie lub kaszel. Mniejsze cząstki mogą przenikać głębiej do dróg oddechowych. M10 mogą docierać do oskrzeli i oskrzelików, ale zazwyczaj zatrzymują się w błonie śluzowej dróg oddechowych. PM2,5 mogą przenikać do pęcherzyków płucnych, gdzie odbywa się wymiana gazowa i stamtąd mogą przenikać do krwiobiegu.
Aha, czyli cząstek zdolnych do przenikania do krwiobiegu jest znacznie mniej niż 1000. I trzeba zrozumieć, że zdolne do przenikania do krwiobiegu nie oznacza, że tam na pewno trafią, czyli dosłownie jednostki. Człowiek używa średnio 10 metrów sześciennych powietrza na dzień, czyli zgodnie z obliczeniami do naszego krwiobiegu może dostać się kilkadziesiąt cząstek mikroplastiku dziennie. No dobrze, niezbyt dużo. A jak z wodą? Ile cząstek możemy dostać z wodą?
Badania pokazują, że w butelkowanej wodzie może znajdować się znaczna ilość cząstek mikroplastiku. Według różnych szacunków stężenie mikroplastiku w butelkowanej wodzie może wynosić od kilkudziesięciu do kilku tysięcy cząstek na litr. W szczególności badania Orb Media wykazały średnio 10,4 cząstki mikroplastiku na litr butelkowanej wody. Inne badania wykazywały jeszcze większe stężenia, czasem sięgające kilku tysięcy cząstek na litr, w zależności od marki i warunków produkcji. Te cząstki mikroplastiku mogą zawierać polipropylen, nylon, polietylen i inne rodzaje plastiku, które trafiają do wody podczas produkcji, przechowywania i rozlewu.
Znowu, nie wszystkie cząstki mikroplastiku trafią do krwiobiegu. Nasz organizm ma wspaniałe systemy obronne również w zakresie trawienia. Ale nie będziemy zbyt surowi. Cząstki trafiły do krwiobiegu. Co dalej? Dalej 90% z nich zostanie schwytanych przez naszą długo cierpiącą wątrobę, a ten drobny mikroplastik opuści nas, podążając za dużymi kawałkami. Ale część na pewno gdzieś się osadzi, powiecie. Tak, najdrobniejsze cząstki mogą nawet dostać się do komórek organizmu i zacząć je zatruwać.
Procesy zapalne i odpowiedź immunologiczna. Zapalenie. Małe cząstki mogą aktywować układ odpornościowy, powodując odpowiedź zapalną. Może to prowadzić do przewlekłych stanów zapalnych, które są związane z różnymi chorobami, w tym z chorobami układu sercowo-naczyniowego i autoimmunologicznymi. Stres oksydacyjny. Cząstki mikroplastiku mogą powodować stres oksydacyjny w komórkach, co prowadzi do uszkodzenia składników komórkowych takich jak DNA, białka i lipidy.
I co, zapytałem wielki internet, czy to może zrobić jedna cząstka? Oczywiście, że nie, odpowiedział stary mędrzec, przeglądając strony internetowe. Do odpowiedzi immunologicznej potrzebna jest większa liczba mikrocząstek i to w jednym miejscu. A jak pojedyncze mikrocząstki z krwiobiegu trafią do jednego konkretnego miejsca i będzie ich tam wystarczająco dużo, aby rozpocząć zapalenie? Zapytałem znawcy. Zamilkł, zamilkł ekspert. Szeleszcząc bazami danych milczy po dziś dzień, a ja otrzymałem reprymendę od kota Martina za opóźnianie klipów na YouTube. Teraz rozumiecie, na jakim poziomie jest zagrożenie. Nie, nie będę mówić, że go nie ma. Gdzieś, kiedyś u kogoś może dojść do przewlekłego zapalenia, a nawet raka od mikroplastiku. Ale to absolutnie sporadyczne przypadki. A hałasu ile? To kupcie w końcu filtr do wody wodociągowej i oczyszczacz powietrza i śpijcie spokojnie w miejscach wolnych od kurzu. Ale co najciekawsze, ktoś ma korzyść z opowiadania nam o jakichś iluzorycznych zagrożeniach, gdy istnieje masowa ilość rzeczywistych. Na przykład z powodu palenia tytoniu co roku umiera 8 milionów ludzi, z tego 600 tysięcy z powodu biernego palenia. O stosunkowo nowej modzie e-papierosach nie znalazłem danych dotyczących szkodliwości. Ale myślicie, że substancja narkotyczna nikotyna doskonale działa na zdrowie? Nawiasem mówiąc, e-papierosy są zrobione z plastiku. To dzikie źródło mikroplastiku. Proponuję robić je z drewna, metalu albo szkła słonia. Te ekologiczne materiały pozwolą bezpiecznie przyswajać trujący nikotynę. A oto jeszcze jeden ciekawy fakt. Liczba potwierdzonych zgonów z powodu wpływu mikroplastiku absolutnie równa się liczbie zgonów z powodu tego, że mój kot Martin nasikał ludziom w buty. Nauka z zaskoczeniem i drżeniem nadal próbuje wyjaśnić to fascynujące zjawisko.
Jeszcze artykuł w angielskiej Wikipedii cieszy nas takimi danymi o źródłach zanieczyszczeń.
Wtórny mikroplastik powstaje w wyniku degradacji rozpadu większych wyrobów plastikowych przez naturalne procesy wietrzenia po trafieniu do środowiska. Do takich źródeł wtórnego mikroplastiku należą butelki z wodą i napojami gazowanymi, sieci rybackie, plastikowe torby, pojemniki na mikrofale, torebki herbaty oraz ścieranie się opon.
Ścieranie się opon. Autor nie jest poinformowany, że opony robi się z gumy, a guma to nie plastik. Może autor artykułu myśli o ścieraniu się opon z tych chińskich samochodzików zabawkowych, którymi bawi się wieczorami, a torebki herbaty wynosić do rangi wszechświatowego zła. Fenomenalne. Nawiasem mówiąc, torebki herbaty robi się z papieru, biodegradowalnych polimerów kukurydzianych lub jedwabiu. I tylko niektóre firmy produkują specjalne piramidki. Robią je z nylonu. Tylko raz widziałem takie w naturze. I to wynosi się jako jedno z głównych źródeł mikroplastiku. Myślałbym, że to żart, ale ton artykułu jest poważny. Chociaż gdzie powaga w naszych czasach? Nie myślcie, że nie rozumiem, jaką szkodę plastik wyrządził i nadal wyrządza ekosystemowi Ziemi. Uważam, że wręcz przeciwnie, całej szkody od plastiku jeszcze nawet nie uświadamiamy. Termin mikroplastik został wprowadzony w 2004 roku przez profesora Richarda Thompsona, biologa morskiego z Uniwersytetu w Plymouth w Wielkiej Brytanii. I termin ten odnosił się do zanieczyszczenia cząstkami plastiku światowego oceanu. I to rzeczywiście gigantyczny problem. Ale rozpoczynanie hype'u z powodu jakichś niedowiedzionych wpływów na organizm ludzki to już przesada. To jak siedząc na wysypisku odpadów atomowych narzekać, że na świecie rekiny zjadają 9 osób każdego roku. I w ogóle, Martinie, oddaj moją miskę, a sobie kup ekologiczną z pancerza żółwia galapagoskiego i będziesz zgodny z aktualnymi trendami.